Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku ryb w horoskopie na kwiecień 2023 roku. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale, to serdecznie zachęcam Cię do subskrypcji tego kanału, abyś była ze wszystkim na bieżąco i abyś nie przegapiła, nie przegapił horoskopów na kolejne miesiące. Pamiętajcie, moi drodzy, że horoskop, który ja dla Was tutaj przedstawiam, jest oczywiście horoskopem ogólnym i nie z każdym wszystko będzie musiało tutaj rezonować. Także jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, to ja serdecznie zapraszam do kontaktu. Mail kontaktowy znajdziecie w opisie tego filmu. A teraz już nie przedłużamy i zaczynamy. Moje drogie rybki. Cóż ja mam tutaj dla Was do powiedzenia? W tym miesiącu sprawdzimy sobie takie sfery życia jak finanse, praca, uczucia i zdrowie. Także oglądajcie ten horoskop do samego końca, aby tutaj żadnego szczegółu i szczególiku nie przegapić. A my już zaczynamy i patrzymy ryby i finanse w kwietniu 2023 roku. Ryby i kwiecień w finansach. Jak to tutaj będzie pokazane? Finanse. Finanse i ryby w kwietniu. Bardzo duża ilość nowych pomysłów odnośnie finansów, moje drogie rybki, z tego co ja tutaj widzę. Przede wszystkim tak, karty Tarota pokazują mi tutaj to, że będziecie miały w tym miesiącu szansę na podpisanie jakichś dokumentów związanych z finansami i będzie to związane z rozpoczęciem czegoś nowego. Ogólnie karty Tarota wskazują mi tutaj to, że wy macie bardzo dużo pomysłów w tym momencie na zarabianie jakichś dodatkowych pieniędzy, bądź też na jakąś nową pracę. I jak najbardziej z tego, co ja tutaj widzę, będziecie miały, moje drogie ryby, szansę na to, aby w miesiącu tutaj kwietniu wdrożyć te nowe plany do swojego życia. Także jak najbardziej nie martwcie się o to, gdyż będziecie miały taką szansę. Również mam tutaj pokazane jakieś inwestowanie pieniędzy w naukę bądź też w doszkolenia, albo swoje, albo jakichś młodszych osób z rodziny w kwietniu. Coś takiego mi się tutaj pokazuje. Jakieś dodatkowe zdobywanie wiedzy, które w przyszłości będzie procentowało tym, że będziecie miały szansę na dorobienie jakichś pieniędzy. Ogólnie finansowo dobry czas na zmiany, nowe zmiany i nowe pomysły na zarabianie pieniędzy.
A sprawdźmy teraz, moje drogie ryby, cóż tutaj w pracy. Praca dla ryb. Jak to tutaj się będzie rysowało? Praca dla zodiakalnych ryb. Praca w kwietniu. Jeżeli chodzi o osoby pracujące, to karty Tarota mi tutaj pokazują to, że będzie taka bardzo dobra, miła i rodzinna, harmonijna atmosfera w twojej pracy. Tak naprawdę bardziej od pracy będą dla ciebie w tym miesiącu liczyły się tutaj relacje międzyludzkie. Ktoś tobie bardzo pomoże. Ogólnie ja mam też tutaj pokazane to, że ty, droga rybo, w pracy otwierasz się na pomoc, bo do tej pory to było tak, że nie, nie, ja nie potrzebuję żadnej pomocy, jestem tą rybą, Zosią Samosią i ja tutaj naprawdę żadnej pomocy nie potrzebuję. A teraz, w tym miesiącu, ja mam pokazane, że ty otwierasz się na współpracę w pracy i bardzo dobrze, że otwierasz się na tę współpracę, ponieważ dzięki tej współpracy będziecie mieli razem szansę na osiągnięcie lepszych efektów. Ogólnie twoja praca jest bardzo bezpieczna i harmonijna. Na pewno nie musisz się w tym miesiącu, droga rybo, martwić o stratę pracy, ponieważ na pewno jej nie stracisz. Relacje międzyludzkie i komunikacja w pracy będą tutaj bardzo dobre, bezpieczne, stabilne i harmonijne. Myślę, że możesz liczyć na czyjąś pomoc. Ogólnie sytuacja jest bezpieczna, nic złego się w pracy nie wydarzy, nadal będziesz tutaj pracować w miejscu swojej pracy. Ja mam pokazane, że nawet będziesz pomimo wszystko chodzić wiosną, droga rybo, do tej pracy z taką radością, optymizmem i pozytywnym nastawieniem. A jeżeli chodzi o osoby szukające pracy, czy wy tutaj znajdziecie pracę? Ja tutaj nie widzę, słuchajcie, znalezienia nowej pracy. To jest spowodowane też tym, że wy jesteście bardzo wybredne, moje drogie ryby, i większość ofert pracy, które wy tutaj otrzymujecie, to tak naprawdę już z marszu odrzucacie. Również mam też takie wrażenie, że ktoś z waszych domowników was blokuje na znalezienie pracy. Być może ty musisz się zajmować dzieckiem, być może ty się musisz starszą, schorowaną matką zajmować, droga rybo. Nie wiem, coś takiego mam tutaj pokazane, że Ty chcesz pójść do pracy, ale niestety jesteś bardzo mocno przywiązana do domu i do czterech ścian. Ja niestety, moja droga rybo, zmiany nie widzę. Tak jak ty byś siedziała w domu i była z jakichś powodów przywiązana do tego domu i przez to nowej pracy znaleźć nie możesz. No bardzo ciekawe, bo jeżeli tak jest w twoim przypadku, to znaczy, że tutaj są jakieś większe problemy też psychologiczne i energetyczne. Jesteś po prostu z różnych czynników zewnętrznych poblokowana, droga rybo, na znalezienie tej pracy i to jest dla ciebie bardzo złe, utrapiające i męczące. Ja myślę, że ty sobie z tego doskonale sprawę zdajesz, ale pomimo tego, że zdajesz sobie z tego doskonale sprawę, to jeszcze w kwietniu nie potrafisz z tym nic zrobić. Zobaczmy miłość, moje drogie ryby. Cóż tutaj w miłości? Miłość dla zodiakalnych ryb. Miłość. Miłość dla zodiakalnych ryb. Miłość dla zodiakalnych ryb. Czucia. O rety. Zranione serce. Serce, w które są wbite trzy sztylety. Oj, nie, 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 nie. To nie jest miesiąc na miłość. Zacznijmy sobie od singli i od singielek spod znaku ryby. Słuchajcie, wy jesteście tutaj poblokowane i zablokowane na miłość. Jesteście bardzo poranione z przeszłości. Ja mam tutaj takie wrażenie, że w ogóle wy byłyście w przeszłości bardziej pewne siebie, a teraz jakby czujecie się takie skromne, wycofane, wyizolowane, boicie się jakichś potencjalnych partnerów i partnerek do siebie tutaj dopuszczać w ogóle. Mam też takie wrażenie, że wy jesteście, moje drogie ryby, bardzo poranione w miłości i boicie się dopuścić do siebie kogoś nowego z tego powodu, że wasz były jakiś partner był bardzo wielkim egoistą i wy teraz boicie się, że znowu ktoś taki <laughs> przyjdzie do waszego życia i z tego powodu wybieracie czasami drogę po prostu tutaj samotności. Ja mam pokazane, że w was jest zbyt dużo bólu, cierpienia i ciemnej, negatywnej energii, aby znaleźć nową miłość. Po prostu jesteście na miłość poblokowane. Karty Tarota pokazują, że macie zranione serce, które was dość mocno tutaj boli i wy, nawet jeżeli ktoś tutaj nowy się pojawia, to jesteście poblokowane i tutaj wręcz karty Tarota pokazują mi to, że wy jesteście poblokowane na komunikację z drugą osobą, na przykład z mężczyzną czy z kobietą, w zależności no, czy Preferujesz kobiety czy mężczyzn? To wygląda troszkę tak, jak ty byś na ten moment w kwietniu, droga rybo, nawet nie potrafiła za bardzo rozmawiać z tymi mężczyznami. I to jest tutaj główny problem, że chociażbyś chciała, to tak bardzo się boisz, jesteś tak bardzo zraniona, że no nie potrafisz rozmawiać. I to też jest głęboki problem psychologiczny. Do tego ty bardzo w kwietniu tutaj rozpaczasz. Ogólnie to, że ryby zodiakalne rozpaczają, to nie jest żadna nowość, gdyż wy jesteście strasznie takim płaczliwym i melancholijnym znakiem zodiaku. No i to nie jest nic złego, no po prostu takie jesteście i takie od dziecka byłyście i wy najlepiej sobie z tego sprawę, co ja teraz mówię, zdajecie. Ale tak jak mówię, no ciężko jest otworzyć się na nową miłość w momencie, kiedy ma się poranione serce, tak? No bo to jest lęk, to jest strach. Serce musi się zabliźnić, bo jeżeli ono będzie ciągle poranione i z niego będzie ciągle ta krew tutaj cieknąć, no to co? No to ono będzie do niczego, tak? A aby miłość była piękna, no to serce musi być zregenerowane, zdrowe, aby miało szansę namiętnie bić, tak? A nie tam lekko tylko sobie dygotać i ta krew z niego płynie. No nie. A jeżeli chodzi o osoby w związkach spod znaku ryb, orety. No zły związek to na pewno. Ja mam tutaj pokazane tak, moi drodzy. Wy cierpicie przez swoich partnerów. Wasi partnerzy ranią was słowem, a czasami nawet też czynami. Za bardzo to w tym związku, to droga rybo, ty nie masz co do powiedzenia, ponieważ wszystkie decyzje podejmuje tutaj twój partner, a ty czujesz się jak taka szara myszka, mała zagubiona dziewczynka, która tak naprawdę nie ma nic do powiedzenia, ponieważ nikt nie chce jej tutaj wysłuchać. Ranicie się nawzajem, ale mam takie jakieś nieodparte wrażenie, że to właśnie twój partner ciebie tutaj rani. Mam też wrażenie, że ty nie jesteś po prostu dopasowana do swojego partnera, tak? Nie wiem w ogóle, dlaczego ty jesteś ze swoim partnerem, skoro jesteście aż tak diametralnie różni. Ty jesteś osobą przewrażliwioną, nadwrażliwą. Twojego partnera niektóre rzeczy nawet nie ruszają. Podajmy sobie przykład. Ty widzisz na przykład na ulicy zabitego kotka rozjechanego przez motocykl. I ty stajesz nad tym kotem i po prostu płaczesz żywymi łzami, bo naprawdę szczerze ciebie, droga rybo, to poruszy. A twój partner przejdzie sobie z boku i nawet na tego kota nie spojrzy. Na takiej zasadzie jesteście diametralnie różni. No i też tutaj bardzo dużo problemów komunikacyjnych między tobą a twoim partnerem w tym miesiącu. Tak jak wy byście po prostu nie mogli się tutaj dogadać, twój partner też kompletnie nie zauważa twoich potrzeb, tak? Tak jakby miał klapki na oczach i zatyczki w uszach. Pomimo tego, że żyjecie razem, to on kompletnie nie widzi tego, czego ty potrzebujesz od życia.
No ten związek jest zły, ale pomimo tego, że on jest zły, to ja tutaj, słuchajcie, nie widzę niestety zakończenia, a widzę tkwienie w czymś, co jest dla ciebie złe. No przemyśl to, droga rybo, gdyż to na takim czymś nigdy nie wychodzi się dobrze. No i zobaczmy teraz zdrowie dla zodiakalnych ryb. Zdrowie. Cóż tutaj w zdrowiu dla tych naszych zodiakalnych ryb? Dobre zdrowie, stabilne zdrowie, ale to dlatego, że wy tutaj zainwestowałyście dużą ilość pieniędzy już w przeszłości na to, aby zadbać, zatroszczyć się o swoje zdrowie. Na takiej zasadzie, że powiedzmy, dużo płaciliście za leki, dużo płaciliście za prywatne wizyty u lekarza i coś takiego się tutaj pokazuje. Co prawda to jest dla was korzystne. Niemniej jednak ja mam pokazane, że w tym miesiącu mogą do was powrócić jakieś dolegliwości zdrowotne z przeszłości. Czyli na przykład miałaś, droga rybo, w przeszłości jakiś problem zdrowotny i niestety karty Tarota wskazują, że w tym miesiącu on znowu może do ciebie tutaj powrócić. Także proszę zwróć na to swoją szczególną uwagę. Jeżeli chodzi o narządy, na które warto tutaj zwrócić uwagę, karty Tarota pokazują mi tutaj nogi, szczególnie tutaj jest pokazana lewa noga, jako coś, na co warto zwrócić uwagę. Układ pokarmowy mi się tutaj pokazuje, ale też hormony tutaj, jakieś zaburzenia hormonalne, raczej tutaj tendencje wzrostowe, że czegoś może być wręcz za dużo. Coś takiego karty Tarota mi tutaj pokazują. Niemniej jednak żadnej tragedii nie będzie, tylko zwróć uwagę na to, że jakieś dolegliwości z przeszłości, które już przy tobie wcześniej były, mogą niestety tutaj do ciebie powrócić i dać o sobie znać, niestety. Dobrze, moje drogie ryby, ślicznie wam dziękuję za obejrzenie tego horoskopu. Jeżeli on się wam podobał, to proszę zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli ktoś z was tutaj dotrwał do końca tego filmu, to zostawcie serce w komentarzu, będzie mi naprawdę bardzo miło. A ja tymczasem bardzo wam dziękuję za to, że jesteście. W razie potrzeby zapraszam do kontaktu i do usłyszenia w następnych miesiącach. Trzymajcie się, pa, pa, pa. Cześć.